Nie może istnieć ciemność tam, gdzie wysyłam światło. Światło jest wobec ciemności tym, czym miłość jest wobec lęku. W obecności pierwszego to drugie znika. Cały mrok w moim życiu, lęki, nerwice, zaburzenia i choroby to nie tyle zjawiska, co brak czegoś. Reprezentują one nie problemy, ale brak rozwiązania. Rozwiązaniem zaś jest miłość. Wszystkie przejawy lęku znikają w, obe- w obecności miłości. Dziś staję naprzeciwko ciemności, wiedząc, że miłość ocali mnie od bolesnej iluzji, która zaprząta mój umysł. Poddając mój umysł miłości, poddając siebie światłu prawdziwego istnienia, sprawiam, że miłość przepędza wszystkie moje lęki, a światło rozprasza wszelką ciemność. To nie miłość, którą dają mi inni, a jedynie miłość, którą sam obdarzam, ocali mnie od cierpienia. Zwracam się do umysłu każdego człowieka, któremu odmawiałem miłości lub przebaczenia, albo sytuacji, w której nie miałem wiary w cuda i poddaję takie myśli uzdrowieniu.